Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Newsów CSGO. Dzięki za ostatnie łapki w górę, zaczynamy! W dzisiejszej nocy zostaną rozegrane spotkania w grupie D. Oczywiście mowa tutaj o turnieju i ligi, więc naprawdę gratka dla wszystkich fanów. Słuchajcie, mi się wydaje, że nawet warto zarwać troszkę nocki, zobaczyć w jakiej formie są aktualne zespoły właśnie znajdujące się w tej grupie. Naprawdę bardzo ładna akcja Szpera, skrócenie B. No i przy okazji troszeczkę Team Spika takiego jakby nieoficjalnego, który nie wychodzi na światło dzienne właśnie zespołu Kingwin. Prawda, namiot. Razem, To jest to, co. To jest ten, namiot. Poddajesz. Jeszcze jeden. Cofał. Ale wziął usta, jak Dobra, ja idę do maina, go zamku. Zmiany w Echo Fox są już nieuniknione. Shazam, bowiem poinformował już oficjalnie, że nie chce podpisywać nowego kontraktu z tą organizacją. Będą zmiany. Ten w rozmowie z jednym z serwisów poinformował, że to była decyzja ma całkowicie samodzielna, czyli to on jakby, Rein motywuje to tym, że JKM sam chciał odejść z zespołu Face Clan i spróbować czegoś nowego. No bardzo dziwne zachowanie, nie wiem dlaczego, eee, coś nie pasowało chyba jkm owi. nie mam pojęcia. Peacemaker poinformował, że podpisał już nowy kontrakt z jakąś drużyną, gdzie będzie po prostu ją trenował, oczywiście może tutaj o organizacji na pewno CSGO nie wiem gdzie on pójdzie, napisał tylko, że to że chciałby trenować zespół z Europy, ale nie tym razem, czyli nie będzie to teraz możliwe, więc może Azja, może Australia, może bardziej właśnie egzotyczne kierunki, no poczekamy, zobaczymy. A tak się przedstawia najlepsza dziesiątka zawodników na IM Oakland. Oczywiście zapraszam do odwiedzenia fanpage'a, grupy facebookowe, gdzie można sobie zadać pytanie dosłownie o wszystko. No wiadomo, polajkujcie, zostawcie subskrypcję, jeżeli wam się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, siema!